Mam wyniki, ja mam test zrobiony, wynik negatywny i po prostu potrzebuję wejść do samolotu i polecieć do Wielkiej Brytanii. Nikt nie mówił nigdzie, że data pobrania i godzina ma być w języku angielskim.
Proszę, to są urządzenie. Można sobie przeczytać. Jest to pisane jako informacja.
Dlaczego nie ma tego na waszej stronie, takich wymogów, że data musi być i godzina pobrania w języku angielskim? Przecież to nie jest wielkie halo, po prostu w języku polskim czy angielskim. Data... Ja tego nie rozumiem. Test jest ważny jeszcze przez 24 godziny. Dlaczego nie mogę lecieć?
Podałem panu informację na kartce.
Proszę w języku polskim, to po angielsku piszę. Informację na kartce. Proszę informację to w języku polskim mi podać. Jesteśmy w Polsce, tak? Przecież mam test i pragnę polecieć samolotem do Wielkiej Brytanii. Test jest negatywny, negatywny. I nie widzę jakiegoś problemu z datą, gdzie piszę wszystko w języku polskim.
Pan nie nagrywa, tak?
Proszę?
Pan nie nagrywa?
Tak.
Dobrze, ja dzwonię do ochrony lotniska.
A już pana na YouTube'a wrzuciłem i na Facebooka. Tak to pan może sobie dzwonić.
No jest pan tutaj. Oddaję na razie paszporty.